Zmierzam do głównej bazy jak za starych dobrych czasów, potem pójdziemy sobie do źródła sygnału w schronie. Jestem tutaj gdzieś na bagnach przy tych kolejach, ale słyszę pieski, więc zmieniamy amunicję na standardową na pieski i jedziemy z koksem. Nie lubię piesków. Właśnie dlatego nie lubię. Skurczybyki. Muszę tamtędy przejść, bo to są bagna. No chodźcie, chodźcie. Pierdyle, jak ja ich nie znoszę. Dobra, kij wam w oko, psy cholerne. Spierdzielam, amunicja jest droższa niż te strzelanie w was. W dupie was mam. I po co strzelać, jak nie trzeba? Niech se żyją, niech zagryzają biednych stalkerów, bo takie ważki mógłbym skosić. Najwyżej sobie doładuję trochę życie. O. No skacz. Teraz tu może być grubo. 144 metry. Najpierw pójdziemy w lewo. Tędy już nie wlezę. Muszę iść tutaj naokoło. Teraz pytanie, jak tu bardzo jest bezpiecznie. Mam jakieś dziwne ścinki. Pewnie się lokacje NPC-ty ładują. Tu niegdyś było miło. Teraz jest do dupy, więc zacznie się zaraz walka i to gruba. A to co? Czy mogę to rozdupczyć? Nie dam rady ich dobrze, dostałem już tuzin.
Czy dobrze, że to rozwaliłem? No to jest pomnik monolitowców. Natomiast pytanie, czy dobrze, że to rozwalam? To mi możecie dać znać. W sensie, jak to działa. No, troszkę się tu pozmieniało od naszej ostatniej wizyty. No, będzie ciekawie. Dobrze, że rozwalam. Tyle chciałem wiedzieć. Teraz mamy iść do góry. No dobrze, to pójdziemy sobie tutaj. Nie. Mam iść tu. Jest nadzieja, bracia, monolit w końcu zniknie. O ty skurczybyku. Chodź tu, chodź. Idziesz tu, typie? Skurczybyk. Powalił mnie na glebę. Jeszcze ze dwa strzały i po nim. Chodź tu do mnie. No nie daj się prosić. Spierdzielił dziad. Co miał? Oj. Przylazł tu znowu. Jak ja ich nie znoszę. Pijawki są paskudne. Dobra, mamy tak, kombinezon korund. Mamy RPG. Go rozładować, bo nie naprawię tego.
Czy jeszcze coś cennego tutaj zostawili? Kombinezon wygląda nieźle, tylko że jest monolitowców, więc nie wiem, czy coś z nim zrobię. Jakaś gumba amunicja. 5,45 to już lepiej. I 5,45. Okej. Ja pamiętam, że byłem tu, tu się dużo działo. Co my mamy? PDA, Horsa. Zapalimy lampeczkę. Może coś tu będzie. Znajdź maszynowne opcjonalnie. Czy ja tędy idę? To dobrze idę. Teraz zobaczmy sobie ten pancerz. Kurde, tyle kasy wpakowałem w ten nowy pancerz, a ten się okazuje lepszy. No. 10 kilo waży, ta mniejsza. Który to był taki mądry i mi kazał kasy wpompować w ten pancerz? Hmm? Nie będę wskazywał paluchem. Lepszy termicznie, chemicznie. Psioniczne w końcu daje, więc to się na pewno przyda. 3 sloty ma. Używany przez szturmowców monolitu. No dobra. Na razie go nie zakładam. Pójdę zobaczyć, jakie są upgrade'y. No i teraz tak, czy wchodzimy do Rurska, bo quest tu każe, czy jeszcze mam tam... No. Pójdę jeszcze zobaczyć, czy są jakieś cenne rzeczy tutaj, skoro znalazłem taki zajebisty pancerz. To jest szansa, że jeszcze coś tutaj mi myknęło. No zobaczcie. No przecież kiełbasa mi myknęła. I słyszę jakieś dziwne dźwięki. Jest moja skrzynka. I to jest najcenniejsze. Możemy odłożyć rakietę, to nie będę tego nosił. Muszę to wszystko poszabrować, a potem wracamy z powrotem do miejscówki. Co to jest? PDA zarządcy. No okej. Jeszcze tutaj korytarzyki. Kolejny PDA. I pusty łup. Nic tu nie ma. Dobra, przeszukam to wszystko. Nic ciekawego nie znalazłem, więc teraz idziemy rurskiem. Jedyne rusko, które nas dobrze prowadzi, to jest rusko krainę zachodnią. Myliłem się, jak zwykle. Więc mogę iść w rursko wschodnie. Też się myliłem. To gdzie ja mam iść, skoro mnie tu wołał quest?
Mogę iść na rursko. Na rursko jeszcze nikt mądry nie wchodził, więc wejdziemy sobie na rursko. I nie wiem, dlaczego mi tak zaczęło klatkować. Boję się, że ktoś coś ściąga. Albo będę musiał zmienić ustawienia na jakieś inne, ale to mniejsza. Pokombinujemy. Na live'ach zawsze tak bywa. I teraz tak, tutaj mamy przejście przez warsztat. Magiczny warsztat z wyroli. Jakie mam amunicję? Weźmiemy zwykłą na potwory. Bo się spodziewam, że będzie grubo. Czy mam zamontować bezpiecznik? To jest opcjonalne, tak? A, dajcie mi chwilę, zobaczę, czy to się opłaca. No jeżeli tego nie zrobię, no to gunwo, więc albo idziemy tędy, albo nie. Ja lubię opcjonalne questy, więc Boże, wsadźmy 500 amperów i 380 voltów. Przywróć zasilanie, włącz wentylację. Włączyłem i co teraz? Zrobiło się za cicho. Za głucho. Albo do góry, albo w tym kierunku. Czekajcie, czy ja stąd przyszedłem? To chyba do góry. To po co ja włączyłem tą wentylację? Jaki jest tego cel? Jaki jest sens tego bytu? No, tu gówno zamknięte. Chemicznie mnie zabije. Nie. Na razie jestem zdrowy. Tutaj się nic nie dzieje. Ja muszę po prostu wyjść stąd. Ja pierdyle, wszędzie pozamykane. Gdzie jest wyjście? No nic, to musimy iść do questa górnego, bo tutaj się widzę nic nie dzieje. Po drodze do tego questa trafiłem na artefakty. A to jest coś, co ja najbardziej kocham, tak? Czyli trzeba znaleźć coś, co mi tu zadowoli, połechta moje ego. Gdzieś tutaj w tym kierunku znajduje się niniejszym artefakt. Tylko gdzie nie pójdę, to jest dalej. Jest 71. O. O, dobrze idziemy, dobrze. Dobrze, Raven, zmierzasz. No to jest tam.
To jest tu. Już czuję ten zapach pieniążka. I stop, nie tam. Tutaj. Tutaj łechta moje nozdrza. Jest blisko. I on tutaj śpi. Tu jest ten artefakt. Tu jest. Przede mną zaraz. Nie. Tu. Słyszałem go. Nie. To jest znowu ten artefakt, co miałem z 10 odcinków temu. On istnieje, ale ja nie wiem, jak do niego wejść. On jest na pewno pod ziemią. I może właśnie tędy droga, jak za starych dobrych czasów. Wejdziemy gdzieś tutaj do jakiejś gównodziupli, bo ja szukałem wejścia. Nie ma tu wejścia. Coś jest pode mną i to się tam skrywa, tylko słyszymy, że tam jest, ale tego nie ma, więc idziemy do głównego wejścia. Wentylacją, tak.
Хлопці, увага! На сфері якісь проблеми.
Słuchajcie, co się dzieje w sferze? Strzelają i takie tam. Nie chcę nikogo straszyć, ale wspomnieli coś na temat monolitu.
Стрілянина. Не хочу лякати наперед, але вояки згадували моноліт. Тому так. Чекаю біля бара тих, хто в зоні не перший день.
Zrobimy tak. Wszyscy, którzy mieli już do czynienia z zoną, spotkają się ze mną w barze i ustalimy, jak obronimy Zalisję.
Поговоримо, як нам Залісся боронити, якщо полізуть сюди.
Jeśli zdecydują się.
Поки без жовторотих.
Na razie żadnych...
Сидіть по норах і не геройствуйте.
Nie.
Якщо страшно, мольфара є заспокійливе.
Trzymajcie się blisko, nie zgrywajcie bohaterów. Ale mnie prawie wessało. Wpadłem w gunwo. Gdzieś tutaj jest jakaś dziura. Nie! Nie! Im szybciej się macha myszką, tym większa szansa na przeżycie. No, o tej jamie to nie wiedziałem, że tu jest. Okej, czyli wiemy, gdzie ten artefakt się skrywa. Na pewno tutaj. Ja pierdyle. W życiu bym nie wlazł. Jeszcze te pająki i to wszystko. Ale dobrze wiedziałem, że gdzieś to jest coś ukryte, tylko nie chcieliście mi spoilerować, jak tam na odcinku mówiłem, że są artefakty, ale mówicie, że tam, a to tam później znajdziesz. No właśnie, te później to jest teraz. Czy jestem coraz bliżej końca? Tylko martwi mnie to, dokąd idę. Bo wyskoczy mi tu kurestwo, którego się mogę bać. Bardziej niż żony. A teraz idziemy tu. Aha, kwasowe. Okej. Dobra, czy jesteśmy pod tym artefaktem? 7, 4, dawać mi artefakt.
Róg. Tego nie miałem jeszcze. Co to jesteś taki piękny i ładny i powabny? Róg. Słaba ochrona chemiczna i promieniowanie słabe. Czy jesteś do dupy? Ale wyglądasz pięknie i zrobię ci zdjęcie. No i tyle. To tyle. Każdy się z nas podjarał, było fajnie, miło, ale to nie tędy droga. Okej, pogryzło mnie. Nic nie szkodzi, są wentylatory włączone. To jakbym nie włączył wentylatorów, to bym bardziej zginął, czy mniej zginął? O to potrzebuję odpowiedzi. Pewnie byłoby tu więcej tego wszystkiego. By mnie gryzło na samo spojrzenie. Byłoby zaczadzone. Jak po ostrym kepsie. Jeszcze parkura tu wprowadzili. Tak, bo wtedy te wentylatory by nie działały, a teraz widzę, że działają. Okej, co my tu mamy? Lucik. Amunicja. Snajperka. Bierę. Oczywiście wrota zamknięte, nie masz siły otworzyć, to nie wchodzimy. Tutaj wrota zamknięte tylko dla Herkulesa. Ej, oglądał ktoś z was Herkulesa? Takiego starego, co tam taką gołą klatą biegał. Na Polsacie chyba leciał. Zawsze oglądałem. To było tak gówniane i głupie z dzisiejszej perspektywy, ale z jakiegoś powodu młodzieńczych lat człowiek to kochał. Okej, zaczyna się jazda. Czyli tak, mówicie, żeby to rozwalać. Przepraszam. O! Kto to tam strzela do mnie? O takiej wczesnej godzinie?
Прийом. Що там з лодочкою?
Живий. І допоміг мені знайти те, що перепрошило полудню мізки.
Чудово. Я теж з новинами.
No miło. Przyszli współrzędne szramy.
Кину тобі актуальні координати шрама. Він знав, що ти зі сховища не з порожніми руками повернешся.
Wiedział, że nie wrócisz ze schronu z pustymi rękami. Cokolwiek tam znalazłeś, chcę, żebyś mu to przyniósł.
Просив принести йому все, що там знайдеш. Каже, знадобиться для майбутньої справи.
Mówi, że przyda mu się w przyszłych planach.
Скіфе, будь із ним насторожі. Не подобається мені його ця постійна прозорливість.
Typ ma dar przekonywania. Ja widzę, jaki dar. Tylko pytanie, czy to, co ja widzę i słyszę, to jest prawda, czy jesteśmy dalej obarczeni w gnoju. Skoro mi się tutaj pojawiają widma.
Teraz nie wiem, komu wierzyć, czemu wierzyć. To tak samo jak z polityką dzisiaj. Każdy mówi, co chce, ale jaka jest w tym prawda? Nie wiem do tej pory, bo na kogo bym nie głosował, zawsze jest kurde to samo, czyli coraz większe bagno. Po prostu bagno. Przydałoby się, żeby ktoś się w końcu postawił. Tylko to się skończy taką komuną troszkę. No ale lewa rura czy przód rura? Przód rura odpada, bo zabryłowana. To idziemy lewa rura. Kurde, brakuje mi też tego, żeby tutaj mogli dać jakąś pole wyboru. O, coś wyskoczy. Na pewno wyskoczy. Przeładuję dla pewności. Już coś słyszę. Co to jest? <gasps> Teściowa! Na szczęście tylko was straszę, ale nigdy nie wiecie, kiedy przyjdzie. Dobra, i teraz tutaj jest ok. Te PDA sobie potem poczytam. To jest dla mnie, nie dla was. Jak chcecie, żeby sobie poczytać PDA, to grę kupcie.
Знайшов, що шукав.
O, znalazłeś to, czego szukałeś, Szyper.
Зброю на землю, вантаж мені, швидко.
Rzuć broń i odejmij to urządzenie, ale już. Czy chcesz pieniądze?
Купонами візьмеш і розбіжимось.
Może ci dam kilka kuponów i się rozejdziemy.
Та у тебе стільки немає, скільки мені за цей прилад обіцяли.
Nigdy nie będziecie stać, żeby mi dać tyle, ile za to dostanę.
Давай його сюди або помреш.
Oddaj mi je albo zginiesz.
Думаєш?
Nie sądzę.
Навряд чи.
No to napierdalanka. Ze mną to jest kurde dobrze. I znowu pytanie. Skif, zgłoś się. Zgubiłeś się, milczysz, odkąd tam poszedłeś.
Та тут дехто намагався забрати в мене те, що я знайшов у Фауста.
Jacyś goście próbowali zabrać mi to, co znalazłem u Fausta. Pokaż, co masz, może uda nam się ustalić, co sprawiło, że południowcy znowu zmienili się w monolitowców. Jestem tutaj w swoim bunkrze. Czy znowu dobrze zrobiłem? Nie wiem. PDA, amunicja, pierdoły. Wódeczkę se łyknę profilaktycznie. Proszę mi nie nononować, bo dobrze robię. Może chaotycznie działam, ale po swojemu.
I jeszcze tutaj sobie leży typek. No dobrze, szabrowanko. Gdzie my jesteśmy? A ja wróciłem znowu do tego samego punktu. Jakim cudem zrobiłem nawijkę? Ej. Ja nie ogarniam tej lokacji. Przed chwilą tu byłem i się nie dało wyjść. Teraz pytanie, którędy ja mogę wyjść? No nie, dokąd mam iść? Mamy <laughs> iść do doktorka. Ja wyszedłem tu, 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 potem tu, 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 jakoś tu wróciłem magicznie i teraz jestem znowu do laboratorium Ładoczki mam iść. Ja pierdyle. Idzie się w tym zgubić. Szacun dla tych, którzy to projektowali, bo ja naprawdę zgubiłem rachubę, gdzie jestem. No właśnie, nie. Tam szedłem, czyli muszę iść tu. Ładnie ich uwaliłem. Dziękuję bardzo za komentarze i też oczekuję więcej. Szybko tam się nie zastanawiam, od razu strzelam. Jeszcze jak mrugają, a nie wyciągają broni, to nie ma kurde, wiecie, zastanawiania się. To jest tak, jak oglądam filmiki z tymi typami, co idą gdzieś pod klub. Ktoś tam kozaczy, gość się nie zastanawia. Od razu luta, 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 morda. I tam ci się nie zdążą ogarnąć, zebrać do kupy, już jest pozamiatane. Dobra, piękny dzionek. Ja sobie zostawię resztę Stalkera na inny dzień. Tymczasem fajnie. Dzięki i do zobaczenia.